Siemaneczko.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Tutaj Kojot. <laughs> Jak już część z was wie, jestem Kojotem, część z was jeszcze nie wie, może ktoś się dowie, zobaczymy. Kolejna nagrywka dzisiaj. Jeszcze mam 2,5 godziny trasy, bo jadę sobie do takiej zaprzyjaźnionej miejscowości w Niemczech, która nazywa się Michelstadt. Bardzo fajne mam stamtąd wspomnienia i tam też jadę. W dzisiejszym, nie wiem, możemy to nazwać odcinku, czy nie możemy, nie wiem, zobaczymy, jak to się rozwinie. <laughs> Dzisiaj bez okularów, dzisiaj też w innej koszulce. <laughs> Czasami trzeba się przebrać, prawda? Więc dzisiaj chciałbym kawałeczek bardzo, bardzo fajnego artysty przedstawić. To jest AK-47, znany teraz jako Akash. Nagrywa już coś troszkę innego, no bardzo innego teraz nagrywa, ale myślę, że ta twórczość jego w żaden sposób, tej starej twórczości, nigdy ta twórczość nie była głupia, myślę, że się w żaden sposób jej nie wstydzi, także jest to część jego życia jakaś i choć teraz poszedł w zupełnie innym kierunku, moim zdaniem wspaniałym kierunku, no ale to już prywatne odczucia. Kawałeczek nazywa się, kawałeczek AK-47, kawałek nazywa się Podjazd. Czasami sobie podjeżdżam i tu i tam. <laughs> No i też czasami robię podjazd na parkingach, w parkach i w ogóle nie przedłużając, lecimy z tematem. Jakbym zapomniał tekstu, to mi wybaczcie. <laughs> Dawaj, Sylwek, dawaj!
Dobra, Sylwek, słuchaj. Wrzuć 9 dych na klatkę i lecimy, nie?
Dobra,
Dobra, muszą być te okulary, bo bez nich chujowo się czuję, to mój rekwizyt sceniczny.
Jedziesz, kurwa! Jeszcze raz, jeszcze. Dawaj, dawaj!
Podjazd robię co dnia o tej samej porze.
Rzeźbię sobie mięśnie, by ich nie przebito nożem. Podjazd robię, ostry jak ostre poroże. Chcę wyglądać jak posąg rzymski, jak sługi Boże. Więc wrzucam siebie zboże, czasem owoce, warzywa, 100 kilo mięsa i znów się pocę. Dochodzę do setki w moment, chodzi o brzuchy. Po drodze triceps wyrzeźbię sposobem sztuchy. Na koniec, po kilka serii, biceps i klata. Przed ramię, barki kaptury, motyle kata. Jak kamień, twarde i mocne są moje mięśnie. Życie nocne mi obce, jestem sportowcem. Napawam się wynikami, nie twardym tosem. To postęp, bo dawniej siedziałem na ławce z browcem. Nadchodzi kolejny dzień i podjeżdża znów Irek. Chodzi za mną jak cień, chęć do jebania w szkitę. Chociaż to często nie robię, to mam wyrobioną łydę. Więc chodzę level wyżej, wdech i kolejny wydech. Czuję moc, jak narkoman koks w swojej kichawie. Co noc rozkminiam jak oszczędzić pika we formie wzrost. Po przerwie wprost, w siebie nie wierzę, bo puchnę jeszcze bardziej, nawet gdy na koju leżę. W grę nie wchodzi post, ćwiczę aż pękają żyły. Rozszarpałbym ci gardzie, tyle kurwa mam siły.
Ech.
Dawaj, Sylwek, dawaj! Jeszcze raz. Dawaj.
Jedziesz, kurwa! 20 po piątej, często robię pompę. Sport to zdrowie, dlatego piję wodę. Masę robię, bo budowę już mam. W głowie plan, by w życiowej być formie. Podjazd robię, na początek będzie rower. Gdy przypał i psy, szybka goleń, głęboki oddech, parę serii pompek. Ćwiczę formę, by rozjebać komuś mordę. Gdy awantura, zawsze mordo pomogę. Jak pitbull, swoim wzrokiem nigdy nie zbłądzę.
Ostry wjazd,
Ty jesteś moim wrogiem, jeśli się zbroję, nie obce mi naboje. Progres w rapie, chcę zdobyć łapę. Wariacie, pozdrawiam nie jedną bandę, co mają pasję i znają się na temacie.
Rób te 13 wsparcie, w życiu wygrywajcie. Podjazd zimą, podjazd latem. Podciągam gacie, słońce pali w klatce. Kolejny etap, uderzam na plażę. Kochanie,
to dla ciebie robię klatę. Hehe. Dzięki.